I'm pushing mid probably.
Powiedziałeś mu to i godzinę, teraz to będzie stał ten typ. Dawaj Kuba, kurwa, czyścisz tam, bo jesteś jeden na trzy.
Właśnie.
Jeden na dwa.
Short leży. Na las. Apsy A. <laughs> Bomby zostawili.
Że kurwa, bo on maga ma.
Te granaty się zacinają teraz w tej grze. W ręce mi się zacinają granaty. Ja rzucam je i mi nie wylatują z ręki, tylko się animacja blokuje.
Lol.
I muszę dopiero kliknąć drugi raz, żeby wyleciały.
Coś tak cykasz. Zajdawka. Shit. Dead.
One short somewhere.
Jeszcze bez.
Nice, good job.
Hmm, hmm, hmm.
Easiest life of my life.
Easiest life of my life?
Tak.
Hmm. To ci teraz powiedział. Wieża kacza. I drop to yellow, bro.
Yes, he did. Oh, I kill you.
You can have mine. Right.
Really?
You can have mine.
No, thanks. Last day.
Wziął się łeb zabił, cześć.
Connect. Idzie do ciebie.
Mm.
Connect.
Dobrze.
Ale go zmindgamesowałem, nie wierzę.
Krzysiek jest jeden. Kurwa, dwóch z Krzyśka. Trzech z Krzyśka. Jeden ma minus czterdzieści pięć, Kuba, na Krzyśku. Uważaj, pilnuj dropa, Kuba, masz kałacha tam. <laughs> Kuba jak farmi? Pofarmiłeś?
Co? No. Patrz, ile kasy mam.
Nie rzucaj mu. Masz kurwa M P, ja sobie zagram z C Z.
This is game of my life.
Go short, please.
This is gonna be the easiest game of my fucking life. Of my entire fucking life.
Pushing B, rushing B.
Oh, fuck that shit.
Hmm.
Can you tell me faster next time?
Aha, no, skacze i strzela pyski. E, kuchnia po lewej.
Kitchen left.
Side. Short, short.
Ten jakie pyski. Gdybyś się jeszcze starał to ugrać, to by było dobrze.
Don't push them.
Czemu cię nie ma na?
Green. Nice, nice, nice.
One go back to this spawn probably.
Czy powiedz, że to był fake.
Bottom ramp.
Tetris. Tetris one.
Don't lose some challenge.
Kurczę, kam więcej.
Gdzie ta kurwa?
Ja pierdolę.
To niech kupi na rampie, ty.
Steps.
Ups, where are you?
Sorry.
five H P, oh my god.
Easiest game of my fucking entire life.
Shit, ty fake.
Mm, two fake B and three go away with the bomb.
Shut up.
Okay. I can fake with decoy.
Taktyki na pistol. Fake <laughs> with decoy. Co?
Tak się jeszcze fejkuje?
One yellow.
Zajebiście. Fajnie.
Okay. Uh, last one's in A. What the fucking blue?
Blue is F K, man.
Ale go wyjebałem, kurwa, w pizdę.
Szkoda, że nie miałeś czasu go zajebać, nie? Ej, u mnie kurwa zielonego ręczy, ręce zniknęły.
Ale serio on ma cztery tysiące dwieście godzin.
O, już co? Ty, noga teraz znikła.
Rzeczywiście. <laughs> Rzeczywiście nie ma rąk.
<laughs> Nie ma rąk, ty! Gdzie są jego ręce?
J P. Nie mam rąk!
A później kurwa graj w C S a tą zjebaną grę i kurwa pomyśl sobie, jak przeciwnik to widzi, jak on rąk nie ma.
Kuba. Nie mam nóg.
Nie ma strzelać. Jak nie po rączkach.
Paląc.
Aj kur... Ten jak się...
Stolec.
Ten jak się rozleciał z tą P dziewięćdziesiąt to kur... A ten to co to robi?
A ten to baiter. Teraz dostanie.
Jakbym widział S M L A.
Ba. Jebny, ma to.
No to jest właśnie to, co mówię. Zrobią kontakt i się chowają. Jak mi to wiesz?
To jeszcze sobie bombę podpal. Nie wiem, zajebiście.
No co no?
Zabiłby go tysiąc razy, to nie, musi się schować, bo taka nowa meta, że się chowasz i od razu jak kontakt zrobisz.
Nie czaję. Ale bym ci zjadł parówki, o kur... Kuba, jaki ty masz ping, lol.
Dobry?
Zajebisty. Daj mi trochę.
Pingu? Chętnie oddam jeszcze z pięć.
No.
<laughs>
<laughs>
Chuj res.
Ty, no nie wiem.
Trzeba zraszować B dla balansu, co o tym myślisz?
Próbuj. Zgadzam się.
Żeby sobie nie myśleli, że tylko A chodzimy.
Dokładnie. Widział jak skoczył. Nie trafił. Nie trafił na to.
No chciałem jeszcze raz sobie podskoczyć na tobie, ale nie, nie wyszło.
Smoku na gali.
A ono flagi.
Stefanek, co timingi łapie. <laughs>
Kurwa, widziałeś to?
No.
A chyba ostatni, nie? Kurde, ale był timing boski. Ledwo wskoczyłem, ziomek obraca głowę. Skakuje znowu ziomek na kosie wylatuje. Kurwica.
Teraz już ma.
Apel dropnij jakaj. Dzięki, Kuba.
Przez ten nick zawsze myślę, że jakiemuś randomowi rzuca.
Skamieniłem wi...
Ja bym wiedział, że to ty, to bym ci rzucił z czułością.
Czemu? A, mówisz, że tak chujowo mi rzucasz.
<laughs> No. Wood.
Eko mają na jadą. Nice.
Ale ci pili, zabiliby mnie spokojnie oba. Tylko zobaczyli mnie i jeden spierdolił zamiast strzelać we mnie.
One more mid, highway. Minus sixty-three.
Aha, zajebista gra. Super.
Dawać oba czy jedno? Kesza tylko.
Byle jak.
Kesza.
Możesz kesza dać.
Kuba.
Co?
Jakubie!
Dobra, już koniec.
Nie wkurwaj mnie.
Już nie chce mi się wyłączać tego.
A sorry, zapomniałem, tak sobie klikałem bez myśli. <laughs>
Jaki kurwa ten.
Będzie, be, będzie mi tu kurwa klikał, ty, zaproś do gry, zaproś do gry.
Tak sobie klikałem for fun.
Aha, to rzeczywiście.
Kurwa, bo jest zatwierdzenie meczu, a? No akceptuj.
A. O tu chuj. E, to nie, teraz to nie Kubę wina. Nie, a nie, a nie.
Kuba, Kuba, powiedz to z chmurą.
Nie.
Powiedz, że proszę cię, to jest najlepsze, stary.
<laughs> Nie można nadużywać. Wtedy nie straci moc.
Ja...
Straci.
Jak to się, jak to się mówi to, kurwa?
No, frajerska chmura. Frajerska.
To jest mistrzostwo, kurwa. Ty, no i kurwa, Kuba, niezły kurwa Wietnamem.
Jeszcze w stodole mogę grać. <laughs>
<laughs>
Ewentualnie, ale to już będę lekko mad, ewentualnie taki serwer.
No.
<laughs> Kurwica. Weed. Co jest?
Co? A mnie ścisnęło, ty.
Na klocu? Weed mi tutaj spamuje, żebym czekał.
Ale w, w trzy minuty, ty. W trzy minuty.
Weed mi tutaj, czekaj, czekaj. A ja co jest?
To jest kocham całą noc, bo w Włoch oglądałem.
Jebany. Widzisz, Kuba we Warszawie ma szesnaście M S-a, w Luksemburgu dwadzieścia, dwadzieścia osiem, we Wietnamie ma dwadzieścia sześć, w Stodole ma czterdzieści cztery, a jak jest mat, to ma sześćdziesiąt dwa.
Jakie szesnaście? W jakiej Warszawie?
<laughs>
Kurwa, w Wietnamie, ty.
W Stodole ma czterdzieści cztery, a to żeś mnie Kuba rozjechał. A jak jestem mat, to mam sześćdziesiąt dwa. <laughs> Czekaj, wait. Rzucę flesza spod jaja, patrz jakiego dzikiego.
Nie patrzę. Ała.
<laughs>
O chuj. Kuba, co ty robisz? Zacznij kurwa grać. Nie Kuba. Kurwa Krzysiek.
Ała! No i dostałem.
Are you fucking retarded?
Shut the fuck up.
Hello.
Hello. I go B.
I'm the best fucking player of this game.
Yes.
The easiest game of my fucking life.
It's gonna be the easiest game of my fucking entire life.
Wow. Damn!
Będzie, a chyba. Tak, no właśnie, it's, it's a, it's a.
One main after headshot easy, but after headshot uh, through the wall.
Tak mi się wydaje, że to... To nie ja.
Kurwa, kurwa easy tutorial.
A, wiedziałem, że A.
One more!
Chyba jeszcze jeden.
Okej.
One might be boost, I'm not sure.
I think he's not. I didn't see anyone boost.
Garage.
W garażu jest. Leży. A w drzwiach go nie ma czasem?
Should be indoors, in my opinion.
Where?
Indoors probably. Or not, he's on boost.
Oh, he's
No,
You were
boosted, boosted.
leży.
He's down mid, down mid now.
jumping down to the middle.
Słyszałem prawidłowo. Oh, so I heard him.
Uff.
Tylko selfie w lustrze i miłość pod poduszką. Thank you, thank you. Kurwa, chuju jebany.
<laughs> Co ty mi jemkę?
Co jeb?
Ja jestem skillowym mieczem.
Skillowy, kur... Słyszałeś, Grajka?
Mój desk Kuba ma pierdolę.
Skillowy.
Chodź maina. Tylko rzucam mojego flasha.
Amen.
Kurwa, jak mnie ten smoke to mi dojebał.
Uuu.
O chuj!
Dobrze.
Nie!
Dobrze, że ci tego umpa dałem.
Co jest, Kuba? Ja myślałem, że ich kurwa dwóch tylko zabiłem.
Czterech zajeb... Co kurwa?
A przecież ten pięć siedem w ogóle taki z pizdy, żebym go wyciągnął, kurwa.
No.
Ja nie wiedziałem, pani.
Ta gra.
Chyba będzie A.
Smoke zaj, i zaj. Can see shit. One is smoke side already.
One forklift, one forklift by, behind yellow.
Nie widzę nic.
Side dead.
Forklift one.
Jaki oni robią tu obvious?
Santi, ba mi dupę uratowałeś.
No stary, bo on cię chciał chyba nożować, kurwa, nie?
Nie. Patrz na to.
No.
Give me this web. <laughs>
W kuchni będzie. Jest. Widziałeś go, po prawej. Tu no. O, nie pikuje.
Myślisz?
No widział, patrz. A nie, to był... Lol.
Sy chuj. Dupę. <laughs>
Wit, kurwa, jaki baiter.
To... To był... To był jebany przełącznik, no bo oni mają te brązowe jebane, kurwa, ubranie. I tam... Widziałeś go. To był jebany przełącznik. Rusek, kurwa, osiemdziesiąt, tysiąc osiemset dwa godziny.
Ten pierwszy un. Rush ramp.
Dobrze się czujesz? Że oni nas wypyrkają. Pyrk, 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 pyrk.
Nie, teraz silne są bloki.
A ja jestem nyk, czemu znowu...
Pisz reklamację.
O.
Stairs! Stairs!
Ostatni short. Konektor zaraz będzie. Chyba. Albo okno. Na shorcie był wit.
Wiem, ale w kuchni też może być. Coś ty, on kurwa czeka na mnie, ty. No nie ma kewa. Chyba. Nice.
Ładnie. Kurwa, na mózg go wziął.
Normalnie, tak sobie myślę. Na mózg wezmę.
Na pewno go... A, co? A, na mózg.
Oj, Kuba go wziął na mózg, kurwa.
Kranie nie defowałeś.
Wiem, wiem, buguje się tak cały czas czasami. Nic, nic, nic.
Pierwszy raz to widzę.
Rampa, rampa, rampa. Brawo. <laughs> Przybejtowałem go na siebie. Rampa. Dać ci flasha za plecy?
I ostatni tu jest.
Daję.
Dawaj, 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 dawaj! Rzut, jeszcze jeden.
Good job.
Ty, kurwa, i dostałem za ciebie, pys. Ziomek mi tak rozjebał mordę opie na dwie strony, że chuj.
Mm, They play Echo now. Must rush, I think.
<laughs> Eko, no. Eko.
Eko, kurwa, jak ostatnio na typie, proszę cię. Ja jebie.
<laughs>
Skąd ty masz takie pomysły? Ale ci też grają tak dziwnie, no nie? Co on odwala?
Teraz dojechać.
No, róbże coś.
Chrystusie, ile on czekał na niego? Widziałeś, jak się przygotowywał do tego, żeby wjechać w niego? Żeby przetrwał to jak mrówka okres.
Nie no, przeżegnać się musiał.
No, dropnij, kurwa, szmato.
Twój mic, idiot.
Dobra, dobra. <laughs> Widziałeś, ale od razu rzucił, jak mu po imieniu mówię. Nice try, ile mu dałeś?
dziewięć jeden. Rzuca flesza i nie wychyla po nim, no to jest mistrz gry.
Contact B.
We go slow on B and if there's B, we rush.
Jaki kontakt B? Rush B. Rush
No,
Okay, I make contact.
B.
not rush, not rush.
I make contact.
Rush B.
Contact B, not rush.
Yes, I make contact. I make contact first. Like in ten seconds.
Right, uh, shift walk.
I make contact.
Dobra, dobra.
Okay, you shift, I make...
Shift walk!
Okay, contact B, I make contact, you shift. I got contact. Push, push.
Nice try. Kontakt, no co za frajerskie chmury.
Smoke.
A, tak.
A są?
Lecą.
Ja im jadę na plecy.
Nice.
Serio? Jeden mid wybiega, mid wybiega.
Jest. Jak?
Jeden jest mid. Jeden
I to jest jeden. Nie wiem, jak on zrobił.
Chowam się.
Pakę macie, więc...
Nice.
<laughs> Znowu ace w pistoletówce.
Frajerskie chmury.